Żenujące.
Nie, nie, nie.
<laughs> Żenujące?
Wiesz co, ty jesteś żenujący tutaj, ty to zgarniasz.
<laughs> Krystian.
Cześć, tutaj Ania. Odnośniki do wszystkich zagadek dzisiejszego odcinka znajdziecie w opisie pod tym filmem. Dajcie znać, czy chcecie, żebym w odcinku umieszczała fragmenty wszystkie, nawet te, do których nie dotarli uczestnicy. Dzięki temu możecie zgadywać razem z nami, ale jeżeli tego nie chcecie, nie będę tego robić, także koniecznie dajcie znać w komentarzu. Jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, zostawcie koniecznie łapkę w górę i zachęcam Was do tego, żebyście odwiedzili Patronite Dzikiego Ucha, dzięki któremu możecie wspierać rozwój tego kanału.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam dla Was challenge. Sprawdzimy, jak dobrze znacie piosenki, które zostały wydane w tym roku.
O.
Wow, mega.
Usłyszycie po 3 fragmenty 10 piosenek. Waszym zadaniem jest rozpoznanie tytułu oraz artysty. Jeśli rozpoznacie je, naciskacie przycisk. Pierwszy fragment wart jest 5 punktów, drugi fragment wart jest 3 punkty, trzeci fragment wart jest 1 punkt. Jeśli wasza odpowiedź będzie błędna, prawo głosu przechodzi na pozostałe osoby. Po usłyszeniu każdego fragmentu macie jedno prawo głosu. Wszyscy wracacie do kolejnego fragmentu. Muszę usłyszeć prawidłowe tytuły piosenek i nazwiska lub pseudonimy wykonawców, by przyznać punkt. Wygrywa osoba z największą liczbą punktów.
Jej.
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 <laughs> Bardzo entuzjastyczne to było, no.
Entuzjazm.
Strasznie. Dobra.
Jesteś już 3 lata w Dzikim Uchu i po prostu robisz.
<laughs>
Jej, wow.
No nie wierzę!
Żartujesz sobie.
Harry Styles, Late Night Talking.
5 punktów.
<laughs> O nie.
Przecież to nawet sekunda nie była.
Things haven't been quite the same. We've been doing all this late night talking.
Bo ja się już nauczyłem z Agą i z Wiktorią robić tak po prostu, że tak, że my od razu klikamy, w sensie, że dopiero zastanawiamy się dopiero, ja wam to polecam i dopiero
Od razu klikasz. Dobra. Dobra.
Dobra, okej.
zastanawiacie się później,
Dobra.
A byłeś na koncercie Harry'ego?
co powiedzieć. Nie, niestety.
Tak to było.
Ale wiem, że wy byłyście.
Wstyd, wstyd.
Wiem.
Kocham Julkę.
<laughs>
I muszę tu powiedzieć, że płyta nowa Harry'ego Stylesa.
Nie podoba ci się?
Nie? Nie siedzi ci?
Nie, a byłem mega fanem pierwszej, drugiej.
No dla mnie też o drugiej.
Pożegnajcie się z Bartkiem w komentarzach, to jego ostatni odcinek Dzikiego Ucha.
<laughs>
No,
Tak, ostatni odcinek.
Ja ogólnie też najbardziej lubię drugą.
troszkę rozczarowanko.
A ta ostatnia jest fajna, ale no druga to fajna jest w moim sercu najbardziej.
Harry's House najlepsza.
No i te single są super, znaczy single super wybrali, bo te właśnie dwa utwory, które wyszły, czyli As It Was i Late Night Talking, to mi się najbardziej podobają.
Właśnie As It Was to jest mój taki tegoroczny taki na takie lato.
Serio?
Żeby posłuchać taki vibe, po
Tak, super.
Nie.
prostu piosenka roku moim zdaniem.
Nie no, ja właśnie przez to, że to jest singiel, to jest moja najgorsza z albumów.
A, rozumiem.
<laughs> Szczerze, tak,
As It Was?
Też tak kiedyś miałem, że jak
Tak? Nie, mi
tak.
był singiel, to
się to podoba mega.
<laughs>
Ja jestem fanem tej
<laughs> sezonowcy.
No.
piosenki.
Nie, ja kocham na przykład Satellite najbardziej.
Okej.
Slide.
Nie, Aniu?
A to ja tam
To
Ja mam dużo ulubionych.
nie pamiętam.
dużo masz ulubionych. No.
Cała płyta jest dla mnie sztosem.
No, ale Harry Styles stop.
Fajnie.
Tak, top.
Oki. Jakie to uczucie?
O! <laughs> No wiem, Krystian, ale to tak będzie, słuchaj.
To już
Naciskajcie od razu.
Ups, wymknęło się z ust, sorry, bardzo cię przepraszam. Mimo że ruszasz się pięknie i kiedyś cię poproszę o rękę.
znamy, lubimy.
Oki, ja bardzo ostatnio.
Ja też.
W sensie te nutki fajne ma, no.
Bardzo fajna płyta, bardzo mi się podoba to, jak się tam ostatnio te teledyski, w ogóle cała jakby...
Rzucam worki
Cały wizerunek jest mega spoko.
No.
I w ogóle 8 października Oki gra koncert w swoim rodzinnym domu, który jest blisko mnie.
No.
I idę ze swoim bratem na ten koncert.
Serio?
To bilety się już wyprzedały dzisiaj, bo akurat dzisiaj ogłoszono sprzedaż.
Kurde. No właśnie widziałam.
Jest 23 sierpnia jak coś. <laughs> I nie zdążyłem kupić, ale na pewno jakoś je ogarnę sobie i pójdę, bo jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądało, taki markowy koncert na sali.
No.
Wielkiej i błyszczącej, tak jak nocne Buenos Aires.
No nie na Torwarze, nie? Tylko w Lubinie, więc jakby...
Ale...
On ma taki vibe super, że serio, też bym bardzo chciała na jego koncert pójść,
Oki?
Tak, jak widziałem jakieś TikToki z koncertów, to w ogóle mega, mega energia.
ale... Tak.
I bardzo polecam utwór Doja Cat, w sensie tak się nazywa.
Mhm.
Tak?
A, no i jest super.
No ma tak.
Okej.
A, dobra, wiem.
Ja tego akurat nie powiedziałbym.
To jest Smolasty, pijemy za lepszy czas.
A.
Kiedy skończy się dzień, będziemy nadal tańczyć.
Pijemy za lepszy czas, za krasny dzień, który...
Znaczy, wolę oryginał, ale na przykład ja jestem moim guilty pleasure, to chyba mówiłem w odcinku 2021, co było to 100 piosenek.
No.
Ja jestem, mój guilty pleasure w ogóle jeden z największych ostatnich polskich jest Duże Oczy Smolastego. To jest, no to ma taki vibe, <laughs> że jest super. A to tak, no widziałem, że w ogóle mega popularne i że dużo milionów viewsów.
Mhm.
Ale powiem ci, Bartek, że wymiatasz. Tutaj wymiatasz konkurencję
<laughs> No, no.
Bo ja nowości
powoli.
Ja myślałam, że on już nie powie, że tak
śledzę.
Ja wiesz co...
nacisnąłeś z przyzwyczajenia i myślałam, że poleciałeś.
Nie, ja to nowości to tak w miarę na bieżąco.
Tak, kurczę, tutaj...
No.
Ciężki towar mamy obok.
No.
Trzymaj jego ręce.
<laughs>
Tego nie znam.
Jezu, tak, to jest Bedoes, Bedoesiara i White.
A, racja.
Tak, Boże!
O, Bydosiara.
Serio, moja przyjaciółka by mnie zabiła, <laughs> gdybym ja tego nie powiedziała. Więc super.
Pozdrawiamy przyjaciółka.
Tak.
Pozdrawiam BDO-siary.
Pozdrawiamy Bydosiarek.
Bedoesiary, tak.
Ty nie potrzebujesz typa, co nie umie zrobić prania. Bedoesiara wie co chce i będzie to miała. Staniesz na drodze jej, to może cię nie poznać mama.
Ja nie byłem fanem Bedoesa specjalnie, ja nie jestem jakimś super BDS-iarzem, ale bardzo mi się podoba jakby cały ten movement i w ogóle Bedoes jest mega spoko.
Tak.
No.
Bardzo lubię go, nawet mniej słucham go, a bardziej oglądam na Instagramie i ja
Tak,
<laughs>
lubię.
dokładnie, no.
No, te jego storki to są
Tak.
On jest generalnie taką fajną osobowością.
prześmieszne.
Czy to jest Podsiadło?
A, to znam bardzo dobrze. To jest Rubens, wszystko okej.
Zobacz.
Bo martwię się, Usłyszeć chcę.
Dobra, tego nie znałem.
Ojej, ja tego nie kojarzę, ja też nie.
Nie, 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 nie. Nie, nie, nie.
Żenujące.
<laughs> Żenujące?
Wiesz co, ty jesteś żenujący tutaj, ty to zgarniasz.
<laughs> Krystian.
No, dużo się nad tym napracowałem.
Żartujesz.
Ale w sensie...
Co?
No, ja wydałem ten utwór. To nie jest muzyka dla
Przepraszam.
O, no.
nastolatków.
Ej, fajne to jest ogólnie.
Kochany, dodam to do playlisty.
No, to bardzo fajnie.
Fajne to jest. Znaczy ja ogólnie za bardzo nie słucham polskiej muzyki oprócz rapu, więc dla mnie, ja się nie dziwię, że tego nie kojarzę, no.
Naprawdę?
W sensie, tak?
To ja mam chyba na odwrót. No.
No ja nie słucham za bardzo Dawida Podsiadło, jakieś tam ten, no.
Nie.
Ani Kwiata Jabłoni, czy na przykład...
Nie. Nie.
Jezu, ale zaraz zostanę normalnie.
No.
Bardzo miło i ja się bardzo cieszę, że w ogóle ten utwór jest naprawdę, udało się z nim przebić bardzo szeroko, więc fajnie.
Brawo.
Pozdrawiam Piotra.
Nie, ale serio, bardzo fajne. A może wy macie jakieś piosenki, których my koniecznie powinniśmy posłuchać w tym roku i są jakieś mało znane albo mniej popularne?
No, dajcie znaka.
Dajcie znać. Tak, dajcie znać w komentarzach.
Jeżeli... Bo ja słyszałem ten utwór i wydaje mi się, że to jest Doda, melodia ta.
5 punktów.
No.
Nice.
Smutna piosenka to nie ja, bo we mnie tylko ta melodia gra.
Mi się nie podoba ta nutka.
No. A właśnie...
<laughs> Jesteś pod wrażeniem, Aniu. Że...
A dla mnie to jest bardzo dobrze wyprodukowany utwór.
Pozdrawiamy Dodo.
W sensie tak w skali pop dance to w ogóle jest mega catchy i tam chyba Bryska pisała ten numer, z tego co kojarzę.
Tak.
No i bardzo dobrze brzmi po polsku. W sensie byłem bardzo zdziwiony właśnie, jak tam bardzo ładnie są głoski poukładane i tak ten polski w tym takim bardzo mocno dance'owym klimacie w ogóle jakoś ładnie się tam broni, więc byłem taki, że fajnie.
Wow. Ja jestem pod wrażeniem. Jednak cię nie. Lubię cię, Bartek, wiesz.
No, dzięki.
Ja...
To jest Black Eyed Peas z Shakirą, Don't You Worry chyba.
Take it to the top, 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 like. Don't you worry about a thing.
'Cause everything.
Idź do jaka to melodia.
Właśnie, ale słuchaj, muszę tutaj się podzielić historią właśnie, <laughs> że w weekend się nudziłem właśnie z znajomymi i leciała jako ta melodia. I moi znajomi byli tacy, dasz radę, nie? I zacząłem zgadywać tam, ale ja nie jestem w stanie tam jakby w ogóle, tam jest bardzo dużo takich polskich utworów typu Hanna Banaszak, jakieś wiecie, takie sytuacje, których po prostu ja nie znam, w sensie, gdyby to było tak od trochę nowsze te piosenki, to spoko, ale tam jest dużo takich właśnie, że ja nie mam pojęcia.
Mhm.
Mogliby odświeżyć faktycznie.
No, a ten numer jest słaby.
No.
Aj. Takie europejskie disco mam wrażenie.
No może.
Nie, nie, nie podoba mi się to. Nawet po tym fragmencie faktycznie. Nie, nie jest.
No ale spoko.
Nie, to nie to samo.
Shakira, oddaj pieniądze w ogóle do rządu.
Ej, przysięgam, że... Nie wiem jak to... No dobra.
Ale to jest w ogóle, ja to zapętlam tak od 2 miesięcy mniej więcej. To jest tak zajebisty numer. Mrozu, Vito Bambino za daleko.
O,
Lubię Vito Bambino.
Mega to jest dobry numer i taki przyjemny.
uwielbiam Mrozu.
Bez ciebie nie pamiętam żadnej znów.
Lecimy za wysoko, ciągle za daleko.
On ma taki vibe i klip jest też super i w ogóle Mrozu jest super i Vito też jest spoko i w ogóle ekstra.
Później coś powiem.
Ja byłam na koncercie Vito tak przez przypadek i on jest mega fajny. W sensie taki uroczy, no. Tak, on się tak pięknie uśmiecha, nie mogę.
I w ogóle te single ostatnie Mroza są ekstra.
Aj, Vito. Mi się w ogóle te podobają też ten jego stary album Roller Coaster i w ogóle.
Tak, fajny.
Tak, ja go bardzo lubię akurat, no.
I ten album też był fajny, gdzie było to 1000 metrów nad ziemią i tak dalej,
No to nie jest
O, tak.
też był fajny.
ten sam album?
Nie, to są dwa różne.
Okej, sorry.
Ja wiem, ale aż mnie boli po prostu, bo ja już komentowałem ten utwór chyba w tym programie.
No dawaj!
Tak mi się wydaje.
W tym programie.
W tym programie rozrywkowym.
<laughs> Dzikie ucho.
Dawaj.
Ja nie wiem, co to jest.
Nie wiesz, a.
Nie.
Mi się wydaje... Bo ja mówiłem o Tripsie i chyba... A, w tym odcinku, gdzie byłem z Wiktorem i Zagą, a propos tych oryginalny coś tam. Albo był Bal Wszystkich Świętych na przykład. I ja zacząłem mówić o tym. Tak.
To co to jest?
I to to?
To jest Trips... Ostatni raz zatańczysz ze mną, z Kubańczykiem chyba. Jeśli ktoś by miał ochotę, to może wrócić do tego odcinka z Agą i z Wiktorią i posłuchać mojej opinii na temat tego utworu. Już nie chcę drugi raz to produkować. <laughs> Nie była to zbyt pochlebna opinia, natomiast podtrzymuję, że Trips jest super.
Kto zapomni? Zatańczysz ze mną jeszcze raz ostatni.
Bo tak boli w uszy, że ja nie jestem w stanie
No,
Znam to.
tego słuchać.
no ja kojarzę, ale nie wiem nawet skąd.
Znam to. Tu, ja.
Może Krzysztof Krawczyk?
<laughs> A!
A! Tak!
Dawaj!
W Stanach.
Powiedz. O!
Lubię dress.
Dasz radę.
Gdyby na parkiet ktoś porwał choć raz. Ostatni ta...
Nie, pomyśl chwilę.
Gdyby to choć raz.
Powoli.
Zniknąłby cały świat, gdy orkiestra gra. Ta melodia
Nie.
się skończy i tak. Tańcz ze mną, niech ściany się kręcą. Potem ta melodia się kończy i tak. Tańcz ze mną, niech ściany się kręcą.
Jeszcze trochę dalej podjedź. Jeszcze dalej.
O tak. Potem tak powrót i spójrz. Szary świat.
O!
Szary świat.
Mamy to, <laughs> mamy to.
Szary świat, Sanah.
Pięknie.
On lubił się włóczyć.
Tańcz ze mną, niech ściany się kręcą.
A dzisiejszy odcinek wygrywa Bartek.
Jej!
Dzięki.
Wow, nie spodziewałeś się tego. Ja też się tego nie spodziewałam.
I szczerze powiem, spodziewałem się.
No ja też szczerze.
Gratki, Bartek.
Dzięki.
Dobra.
Nie no, Bartek jest coś po prostu no.
Pro.
No ja po prostu to śledzę, no.
No, Bartek to śledzi. Wy też mam nadzieję, że to śledzicie, no.
Specjalne podziękowania dla następujących patronów: Zuzia Kania, Beata Bezak, Sławek Waloszek, Paweł Szymański, Michał Wagner, Walerian Walerian, Piotr Wernicki, Tomasz Mak.